Wir haben 9 Menschen.
Zapytaliśmy 9 ludzi z regionu Trójstyku o ich życie. Pierwsze pytanie brzmiało, dlaczego kochają Trójstyk? Dlaczego chętnie tutaj żyją?
Gern hier.
Ich sehe das als große Chance, dass wir uns gegenseitig vernetzen.
Myslím si, že Trojzemí, tak jak ho tady máme a vnímáme, je úžasná studnice nových poznatků.
Und wir lernen voneinander.
Myślę, że Bogatynia ma duże szanse na to, żeby się rozwijać.
Například i v tomto projektu vidím takový ten posun a možnost se dál rozvíjet.
Drugie pytanie dotyczyło tego, czego sobie życzą. Co może zostać poprawione.
Jeżeli nie podejmiemy odpowiednich działań na teraz, to pozostanie tutaj czarna dziura. Nic nie będzie.
Prostě já tohle nemůžu pochopit, proč tohle to nejde prostě vyřešit.
A trzecie pytanie skierowane było w przyszłość. Czego życzą sobie dla Trójstyku?
Dreiländereck.
Für die Zukunft würde ich mir wünschen, dass wir natürlich die Infrastruktur weiter ausbauen, um Tourismus, Gewerbe, Industrie weiter voranzubringen und auch an dieser Stelle weiter und weiter zusammenwachsen.
Ich glaube aber, es ist sehr wichtig, dass wir trotzdem diese Zusammenarbeit noch intensivieren.
Żeby po tej transformacji każdy z nas miał zapewnione tutaj miejsce, byt, pracę i możliwość godnego życia i tworzenia właśnie tego regionu.
A teraz przyszła kolej na Państwa. Wasza opinia jest dla nas ważna. Na stronie www.trialog.vision mogą Państwo przekazać nam swoje propozycje, pomysły i opinie.